Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. A dzisiaj sprawdzamy, jak można z małej pompy o mocy sześciu kilowatów zubadan, który działa w domu, w którym jest ogrzewanie grzejnikowe w stu procentach, jak można uzyskać komfortową ciepłą wodę użytkową. Zbiornik trzysta litrów to jest ten główny zbiornik do ciepłej wody użytkowej. I jak to połączyć, żeby ta pompa dała radę i ogrzać ciepłą wodę użytkową wtedy, kiedy ona jest potrzebna, i oczywiście ogrzewać, zasilać centralne ogrzewanie. Zapraszam. Jak wspomniałem, w tym domu zainstalowana jest pompa sześć kilowatów, malutka, zubadan, ale to nie jest jedyne ogrzewanie w tym domu, ponieważ mam tam jeszcze zainstalowany klimatyzator do grzania Mitsubishi Electric Diamond i on dogrzewa wspaniale taką otwartą przestrzeń około czterdziestu metrów. Na jednym z filmów, w którym prezentowałem koszty ogrzewania mojego domu tą pompą, e, można było zobaczyć, że miesięczny koszt ogrzania ciepłej wody użytkowej to tylko osiemnaście złotych, około osiemnaście złotych. I oczywiście posypały się pytania, jak to jest możliwe, czy nikt nie korzystał z ciepłej wody, żeby mieć przez miesiąc ogrzewanie pompą ciepła trzystolitrowego zbiornika wyszło tak mało. I tak, to jest niemożliwe raczej. Jeżeli używamy tą wodę, to z matematyki wychodzi, że jest to niemożliwe. Kiedy, dla przykładu, kiedy miałem ogrzewanie elektryczne, boiler, to średnio zużywałem około trzech tysięcy kilowatogodzin energii elektrycznej rocznie, czyli to daje jakieś dwieście pięćdziesiąt kilowatów, kilowatogodzin energii e, miesięcznie na ogrzanie. Co za tym idzie, gdybyśmy grzali z, z pompą ciepła, z, ze współczynnikiem efektywności, czyli z, z C O P razy cztery albo pięć, to znaczy, że musielibyśmy około pięćdziesiąt kilowatogodzin energii y, miesięcznie przeznaczyć na podgrzanie, tak, tak w moim przypadku, co pomnożone przez sześćdziesiąt groszy daje około trzydzieści złotych, a nie osiemnaście. No więc skąd ten błąd, albo skąd te wyliczenie pompy ciepła, które mija się z prawdą?
Jak wygląda u mnie instalacja zasilająca ciepłą wodę użytkową? Do tego, żeby to wytłumaczyć, posłużę się schematem od Mitsubishi Electric. Tutaj na tym schemacie widać jednostkę wewnętrzną, która przez zawór trójdrogowy zasila albo zbiornik ciepłej wody użytkowej, albo zbiornik buforowy, a z niego rozprowadzone na pętle grzewcze. I taki układ jest u mnie w domu. I oprócz tego jest jeszcze ten domalowany na żółto stary zbiornik z ciepłą wodą użytkową. On, na ciepłą wodę użytkową. On nie nadawał się do tego, aby zastosować go z pompą ciepła, ponieważ jego wężownica ma zbyt małą powierzchnię, a jak na pewno Państwo wiecie, a może nie wiecie, to pompa ciepła, aby działała ekonomicznie, musi mieć bardzo rozwiniętą tą wężownicę. Chodzi tutaj o różnicę temperatur, są niewielkie. A więc ja wykorzystałem swój stary zbiornik na ciepłą wodę użytkową i połączyłem go, połączyłem go z, z tym układem w następujący sposób. Wężownicę ze starego zbiornika podłączyłem równolegle do obiegu grzejnikowego C O. Czyli w momencie, w którym pompa ciepła grzeje dom na obiegu grzejnikowym, to jednym z tych grzejników, nazwijmy to, jest ten stary zbiornik C W U. Powoduje to, że mam wstępnie dogrzaną wodę w zbiorniku C W U. Do niego jest doprowadzona woda z wodociągów. Wstępnie nagrzewa się do temperatury określonej przez regulator od pompy ciepła, sterownik, który reguluje, jaka ma być temperatura zasilania ciepłej wody użytkowej. I w miesiącu październiku to u mnie było w okolicach dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery stopnie Celsjusza. Czyli mając taki układ, mam, zanim woda użytkowa, ciepła woda użytkowa, będąc jeszcze zimną, zanim wpadnie do zbiornika, który będzie ogrzewała pompa ciepła do tych czterdziestu pięciu stopni, najpierw podgrzewana jest wstępnie w starym zbiorniku do temperatury trzydzieści dwa trzydzieści cztery stopnie i taka woda dopiero wpada do głównego zbiornika. I skutek tego jest taki, że pompa ciepła, kiedy ma zagrzać ciepłą wodę użytkową, to robi to krócej, dlatego że ma już tą wodę wstępnie podgrzaną. Nie musi jej grzać od ośmiu stopni do czterdziestu pięciu, ale od trzydziestu dwóch do czterdziestu pięciu. Robi to krócej. Mam więcej do dyspozycji wody ciepłej, ponieważ w moim domu zużycie ciepłej wody użytkowej jest w różnych porach i nie mogę ustawić, że priorytet ciepłej wody ma być rano tylko, a później ma dom się grzać, wygrzewać, więc gotowość do zagrzania ciepłej wody jest u mnie ustawiona na dwadzieścia cztery na dobę. Tak mam, tak, tak chcę mieć i chodziło o to, żeby właśnie przy, przy tak małej pompie dom nie wychładzał się. To jest stary dom, to nie jest dom bardzo zaizolowany. cztery tony peletu szło rocznie na ogrzanie i na ciepłą wodę użytkową. To możecie mieć Państwo jakiś podgląd, jak on jest energetyczny, jakie ma zapotrzebowanie energetyczne. Więc zależało mi na tym, aby pompa, tak mała pompa, nie grzała tego zbiornika pół godziny, godzinę, a właśnie przez te kilka minut czy kilkanaście maksymalnie. Stąd ta różnica, jeżeli chodzi o e, kalkulację, jaką pompa robi, ile zużywa wody, ile zużywa energii e, na ogrzewanie ciepłej wody użytkowej. I tak, gdybyśmy chcieli poznać prawdziwe wartości, to suma jest prawdziwa, czyli co koszt ogrzania i wyprodukowania ciepłej wody użytkowej w miesiącu październiku jest prawdziwy. To jest te sto osiemdziesiąt złotych plus te osiemnaście złotych, więc daje to całościową, całościowy koszt na C O plus C W U. Natomiast już te wartości w rozbiciu nie są prawidłowe z powodu tego właśnie, że zastosowałem zbiornik wstępny podłączony równolegle do obiegu grzewczego. No i na koniec pytanie, komu to jest potrzebne? No, mnie jest to potrzebne, a może się to przydać komuś, kto ma na przykład pompę, niekoniecznie zubadan, ma pompę, może nazwijmy to niższych lotów, może ma pompę, która nie daje rady zagrzać do wyżej wody, ale doskonale sobie radzi w grzaniu do trzydziestu pięciu stopni. I na przykład zastosowanie takiego wstępnego podgrzania, a następnie podgrzewania grzałkami może się okazać, że jest bardziej ekonomiczne, albo na przykład ten pomysł może przydać się Tym wszystkim, którzy mają ogrzewanie grzejnikowe, nie mają ogrzewania akumulacyjnego, tak jak ja. Moje ogrzewanie jest grzejnikowe i kiedy pozwoliłbym pompie, aby grzała długo, godzinę, może półtorej godziny, może dwie godziny, przy minus piętnastu stopniach, grzała zbiornik trzysta litrów ciepłej wody użytkowej, to doprowadziłbym do niekomfortowej sytuacji, że dom mógłby się wychłodzić. W ten sposób zmniejszyłem to zagrożenie, ponieważ woda w zbiorniku ciepłej wody użytkowej grzana jest od tej wstępnej trzydziestu dwóch, trzydziestu czterech, a im niższa temperatura zewnętrzna, tym wyższa temperatura będzie w obiegu i będzie wyższa temperatura w zbiorniku tym pierwszym, starym, nazwijmy go tak. To tyle. Mam nadzieję, że komuś to pomogło. Sprawdzone, polecone, nowato. Gwoli przyzwoitości yy, chciałem powiedzieć, że nie jest to mój pomysł. Zasłychnąłem go yy, od jednego z yy, prezesów dużej firmy zajmującej się instalacją klimatyzacji i także pomp ciepła. Do zobaczenia.